Krzysztof Jakub Putra to jedna z 96 ofiar katastrofy samolotu prezydenckiego Tu-154M pod Smoleńskiem. Krzysztof Putra urodził się 4 lipca 1957 roku we wsi Józefowo na Suwalszczyźnie. W 1982 roku ukończył technikum mechaniczne w Białymstoku. W latach 1975-1994 pracował w fabryce przyrządów i uchwytów w Białymstoku. Najpierw jako robotnik, a od 1983 roku jako mistrz na Wydziale Doświadczalnym. W latach 1995-2005 pełnił funkcję prezesa zarządu przedsiębiorstwa Lech w Białymstoku. W latach 2002-2005 był radnym Sejmiku Województwa Podlaskiego. W drugiej połowie lat 80. zaangażował się w działalność samorządową. W roku 1988 uczestniczył w zakładaniu Stowarzyszenia Działaczy Samorządu Pracowniczego. Był prezesem klubu sportowego Podlasie Białystok. Wybrano go także do Sejmu Kontraktowego. 25 września 2005 roku został wybrany na senatora szóstej kadencji z okręgu obejmującego województwo podlaskie. Od 27 października 2005 roku pełnił funkcję wicemarszałka Sejmu RP.
Od roku 1980 działał w NSZZ Solidarność. Krzysztof Putra brał czynny udział w tworzeniu struktur Porozumienia Centrum. Był członkiem władz krajowych tej partii i prezesem jej zarządu wojewódzkiego w Białymstoku. W roku 2001 uczestniczył w tworzeniu Prawa i Sprawiedliwości. Pełnił nawet funkcję prezesa Podlaskiego Zarządu Regionalnego tej partii. W październiku 2007 roku wybrano go do Sejmu szóstej kadencji. 6 listopada został wicemarszałkiem Sejmu. Zginął tragicznie 10 kwietnia 2010 roku w katastrofie pod Smoleńskiem, w drodze na obchody 70. rocznicy zbrodni katyńskiej. Był żonaty, osierocił 8 dzieci. Na tym świecie pozostawił też ukochaną żonę. Krzysztof Putra wielokrotnie odwiedzał studia radia i telewizji Jard. Nigdy nie zapomnimy tych wizyt. Jego współpracownicy, znajomi, przyjaciele i przede wszystkim rodzina bardzo przeżyli to nagłe odejście. Stale gromadzą się przed pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, wspominają go i modlą się za jego duszę.